Panowie starli się poważnie, prywatnie są kolegami z Motoru Lublin. Mikkel Michelsen też w Lublinie parę lat spędził, teraz Częstochowa. On między nimi Zmarzlik, Mikkelsen i Jackie. Taśma idzie w górę, Zmarzlik zostaje. Nie tak dobry start, a właściwie zupełnie kiepski. Mikkelsen jest z przodu, Jack Holder będzie zawężał, żeby mu tam Bartosz nie wszedł i znowu postawił tamę Zmarzlikowym pragnieniom. Bartek jest na miejscu trzecim, Mikkelsen prowadzi przed Jackiem Holderem, no ale można wyprzedzać, co pokazał nam Woffinden, więc Bartek też może pokazać, przecież to jest absolutny mistrz zmieniania pozycji na lepszą. Jackie szeroko robi prezent Zmarzlikowi, nie nakryje, nakryje go jeszcze raz, ale się wyciągnął Zmarzlik i Jackie ciasno, ciaśniutko, Holder już nie da rady, no ile można go nakrywać, przecinka, Holder będzie miał prostą długaśną, wejdzie pod, Zmarzlik go nakryje, pięknie, ambitnie walczył Holder do samego końca, ostatecznie Bartosz Zmarzlik wyjechał przed niego, przypilnuje teraz kredy i dowiezie 2 punkty do mety za Mikkelsenem, niespodziewanym zwycięzcą biegu numer 4.
Znowu mamy mijanki, znowu mamy fajne emocje. Mieliśmy tutaj powtórkę tego wyścigu i w tej powtórce Bartek już tak skutecznie nie wystartował. Kiedy przyjrzałem się, było zbliżenie.
Co on zrobił źle?
Myślę, że popatrzmy za chwilę na powtórkę, będzie widać. Myślę, że próbował gdzieś tak tam dwa razy, może nie było jakiegoś czołgania się, ale...
Zmarzlik jest w wielkim finale Grand Prix. Dokładnie tyle razy w wielkim finale był Tony Rickardsson. W ciągu tych 52 finałów Rickardsson wygrał 20 razy, Zmarzlik w ciągu 51 wygrał 22. Dzisiaj, jeżeli wygra, wejdzie na szczyt klasyfikacji wszechczasów w kategorii najwięcej wygranych rund Grand Prix. Jest na drugim miejscu za Jasonem Crumpem. Crumpy wygrywał 23 razy, Zmarzlik 22. Jack Holder nie wygrał jeszcze nigdy, jak mówił Marcin. Vaculik i Lindgren wygrywali po 6 razy po jednej rundzie w tym sezonie. Lindgren w Warszawie, Vaculik wygrywał w Pradze. To jeżeli chodzi o liczby. Z tym, że w tych wielkich finałach liczby czasami można sobie wsadzić do kosza, bo tutaj grają główną rolę emocje, serducho. Ono czasami decyduje. Zmarzlik po wyrównanie rekordu Crumpa. Holder, Vaculik, Lindgren poszli! Holder zamyka Zmarzlika, ależ tam kotłowanina. Vaculik pierwszy, z Zmarzlikiem targnęło, został na ostatnim miejscu. Jackie znowu nie pękł na Kiedy ścigał się ze Zmarzlikiem, Freddy rozpędzony pod płotem, Bartosz jest w kredzie i ma trudną sytuację, bo Freddy buduje prędkość potworną. Już przelatuje na drugie miejsce za Vaculika, Holder jest trzeci, Zmarzlik czwarty, Holder odbija drugą pozycję. Freddy tak tego nie zostawi, Freddy czuje, że ten jego motor chce jechać, a Bartosz Zmarzlik czeka na jakiś błąd, na jakąś pomyłkę, na swoją wielką szansę. Tymczasem Vaculik pędzi po siódmy triumf Grand Prix w swoim życiu. Zmarzlik jeszcze myśli o podium, jeszcze szarpie, jeszcze jeden łuk za Lindgrenem i Holderem, tak jak w Warszawie. Zmarzlik przeleci, przeleci przed Lindgrena. To jest symboliczne, to jest szalone, bo on z Lindgrenem walczy o Mistrzostwo Świata i strzela go na kresce. W Rydze też jechał za Lindgrenem.
Tutaj nie sposób się, Michale, z tobą nie zgodzić. Wierzę, że to jednak z biegiem czasu się wyrówna. Te pola będą jakby równiejsze, nie będą rozdawały punktów. Widzieliśmy zmianę motocykla jeszcze u Patryka Dudka, on również na tym polu drugim w kasku niebieskim. Mając po lewej stronie dobrego startowca Jasona Doyle'a, nie będzie miał zadania łatwego. Jestem ciekaw, jak Brytyjczycy w białym kasku Tai Woffindena, a także Robert Lambert.
Właśnie zrobiło się głośniej, bo dwóch Brytyjczyków mamy. Dan Bewley nie rozpieścił publiki. Przyjechał do mety na miejscu czwartym. No ale miał biały kask, także jeszcze nie wyciągamy zbyt daleko idących wniosków. Teraz w białym jedzie Woffinden, w niebieskim Dudek. Czerwony i żółty to Doyle, czerwony i żółty Lambert. Oni mają pola najlepsze. Pytanie, jak z nich skorzystają. Patryk Dudek trzeci w minionym roku za Zmarzlikiem i Bewleyem, także wspomnienia dobre w głowie powinno być poukładane. Pytanie, jak pojedzie, jak wystartuje Patryk Dudek. Taśma idzie w górę, Doyle dobrze, Lambert dobrze, znowu czerwony i żółty. Dudek szuka szansy swojej w kredzie. No ona go delikatnie wyciąga, ale nakryje go, nakryje go niestety Robert Lambert, ale Dudek spróbuje wyskoczyć, jest ciasno, ciaśniutko. Tai Woffinden nie ma nic do stracenia, więc zaczyna kołować i to może mu dać całkiem niezły efekt. Wyprzedza Patryka Dudka niestety, a Woffinden rozochocony dalej jedzie szerzej i wyprzedza kolejnego, tymczasem Roberta Lamberta. Pięknie się to układa dla Woffindena, podoba mu się pod płotem i będzie jeszcze ścigał Jasona Doyle'a. Przypomina się pierwszy wyścig w Warszawie, gdzie Mikkelsen z czwartego na pierwsze atakami po dużej, tak jak teraz Tański kąsał i wychodził. Tai Woffinden ma jeszcze jedno kółko, żeby postraszyć Jasona Doyle'a. Jest prędkość!
Czy to jest ostatnia prosta? Tajski robi to pięknie! To jest wyścig, to jest trzykrotny mistrz świata.
To jest Cardiff, jakie chcemy oglądać, Michale, tak? Publiczność szaleje, ale my także lubimy oglądać taki żużel.